Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi o tym jakże wspaniałym, cudnym, wspaniałym, cudnym poranku prosto do kibelka. Już poczekajcie, zademonstruję może. O, <laughs> prosto do kibelka, żeby się miło, miło, miło czas spędzało w kibeleczku wspaniałym. Zrobimy dzisiaj live'a o siedemnastej na pewno, słuchajcie, od razu z góry, z góry, z góry, z góry zapraszam. E, teraz pozdrowimy, mówiłem, że się tych pozdrowień nazbiera od groma. Słuchajcie, bramę u mnie robią nową, także pff, ruch jak na kto u... Białostoczanie wiedzą, jak to na Madro ruch. Także o, spokoju nie mam, a nagrywam. Próbuję nagrać, przynajmniej słuchajcie. Także najpierw może pozdrowię, słuchajcie, pozdrowię. E, sympatycznie bardzo pozdrowię e, widzów, którzy wczoraj mm, odwiedzili mnie. Zrobiliśmy sobie zdjęcia pamiątkowe, pogadaliśmy trochę, nie? I tak dalej. Także pozdrawiam was, a są to mianowicie e, Mariusz z Warszawy. Fajnie, kolejna osoba z Warszawy. Ja się chyba tam przeprowadzę niedługo. E, Grzegorza, Michi. Nie wiem właśnie, czy dobrze zapisałem Michi, czy nie zapisałem w skrócie, ale no nie wiem. Oraz Krecika i Cypriana. Pozdrawiam was wszystkich. Fajnie, że wpadliście. Pogadaliśmy się, pogadaliśmy sobie. E, wiem, kurde, z tymi przejęzyczeniami, języ, przejęzyczeniami. O Jezu, muszę, muszę język uruchomić, bo jeszcze jest wcześnie. No, dobra, dobra, bez, bez skojarzeń zbędnych. E, no, fajnie, fajnie, że byliście. Także też w porządku. Wiem, że was <laughs> Krzysiek nie wpuścił, a to norma, standard. No, i mam taki rym, słuchajcie. Hmm, sam wymyśliłem. Chcesz być jak Konon kaleką? Pij mleko! Fajnie, nie? Oczywiście to już żarcik. Ten film nie ma na celu ani nikogo obrażać, ani e, wszystko, co jest tu wymyślone, jest fikcją. No i jeszcze przy okazji pozdrowimy końcowa siedem osiem zero. Nie wiem, czy to taka końcowa ma być, czy to jak. No właśnie. Psa Kuby Majora pozdrawiam serdecznie. Psa, jeszcze psa. Właściwie Kubę pozdrawiam, a psa. No ale Majora, śmieszne skojarzenie. No. Wycecha i Kobiałkę. Wycech i Kobiałkę. Kobiałkę to jeszcze można z czymś skojarzyć, ale Wycecha ciężko. Sylwię Żor od Michała. Michał Sylwię pozdrawia.
Oj, kurde, ciężko rym wymyślić. Michał Sylwię pozdrawia i piwa dla niej nastawia. O. O, jeszcze oprócz tego Kamila z Manchesteru. Kamilów jest tam wielu. No, będę dory-, dorymowywał od razu. I oczywiście znanego mi i bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam sponsora patologii. I na razie słuchajcie, tyle. A zaraz przejdziemy do konkretnego filmu. Wiecie, że to już dublet jest, kurde, bo się pieprznąłem i znowu wcisnąłem koniec nagrywania. O, kurde, ja to się mam. Przerwa mała. O, dzień dobry. Właśnie chciałem powiedzieć, że zrobię zupkę. O, zaraz wam pokażę. O, tak to się robi. I damy, o, o takie, o. Sami widzicie? Sami widzicie, o tak. O, sypujemy. O, o. A to będzie pyszne. Tu musi się, o, jeszcze zrobić. I jeszcze wam powiem, ja dzisiaj poodkurzałem w kuchni, bo, bo on, a wy mówicie, że ja alkoholik. To nieprawda jest. Nic takiego nie było. O, sami zobaczcie. O, widzicie? O, Coca-Colę piję ja. A nie jak Meksykano od, od rana piwo pił. O, no, ja wam pokażę. Coca-Cola. O i jak, a, ale to, ale to będzie pyszne, ale. Mm. O, jeszcze parówkę dałbym, ale nie, nie. Jak wysłałem go do sklepu, on nie, nie kupił.
A on dalej za pędraka nie oddał. Nie, nie oddał. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. A zaraz będę spożywał. O. Ale pyszne. Mm. Mm. A widzowie mówią, że ja narkoman. A niech mówią. Ja i tak wiem swoje. Ja, ja nie narkoman i nie alkoholik. Tak to właśnie jest. Że on mnie wymelduje, wypisze z oddziału naszego. O, a, a, a ja mam mundur bombasu i wyjadę. Wymelduję się. No. A, oj, wczoraj był dzielnicowy i rozmawiał całe te. A ty tylko jadłbyś jadł. Proszę mi nie przeklinać. O, sami widzicie, jak ja nagrywam sam, to cisza, spokój. O, i właśnie chciałem powiedzieć, o, ja wam pokażę, o, tak to się, tak to się psznie je. Mmm, pyszne. A wy mówicie, że ja nic nie robię. I ogółem, i ogółem pozdrawiam całą Polskę i trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich widzów. O, pyszne. Mm. Siemanka.